Spotkaniu czeka nas zaciekła rywalizacja. To piąty mecz rozgrywek grupowych.
Ogromne emocje, olbrzymie oczekiwania. Proszę popatrzeć na zawodników i ich skupienie.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Mamy tutaj system cztery pięć jeden. Czterech obrońców, pięciu pomocników i jeden tylko napastnik.
Ale jest to ofensywna wariacja tego ustawienia, co oznacza, że dwóch nominalnych pomocników będzie odgrywało rolę bardziej dodatkowych napastników.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Sissoko. Matuidi. Dobra okazja! To nie miało szans powodzenia. Wysoko, ponad bramką. Pogba. Patrick Evra. Sissoko. No, piłkę odebrał i stracił. Jego Kapel. Blisko pole karne, może strzelać. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Zagrał piłkę głową. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Szansa! Świetnie, brawa dla bramkarza. I będą mieli rzut rożny. Diego Kapel! Niestety obok bramki.
Ale w sumie niezła okazja.
Nie. No, strzela! Gol, tak jest, proszę państwa. Mamy pierwszą, a więc dającą prowadzenie bramkę. No, widać ewidentną winę bramkarza.
A dziś bramkarz musi dobrze grać piłką, bo czasem potrzebne są umiejętności dryblerskie, celne podania. Jak widać, nie wszystkim zawsze to wychodzi.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Apia. Umtiti. Sania. Sissoko. No, piłkę odebrał i stracił. No, może być groźnie. Dobrze pomyślane, ale nic z tego nie wyszło. Sissoko. Matuidi.
Dobra pozycja do oddania strzału. Znakomita wymiana. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. Zdecydował się na strzał i piłka w rękach bramkarza. Przejęli piłkę, popatrzmy. Griezmann. Próbował, ale nie udało się. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Griezmann! Ale zmarnował doskonałą szansę.
Pudło i wciąż przegrywają.
Pogba. Blisko pole karne. Świetnie rzucił prostopadle. Teraz przejęli to podanie i co dalej? No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Pogba. Payet. Griezmann. Już blisko pola karnego. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Rzut rożny dla Francji. No, pokazał teraz, że jest... No, będzie gol! Wspaniała okazja! Za szybko stracili. Pogba. Patrick Evra. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Sissoko! Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami.
Jacku, jak do tej pory bardzo emocjonujące rozgrywki, prawda? Rozpoczyna się właśnie druga połowa meczu piątego dnia rozgrywek. Do końca fazy grupowej pozostała już tylko jedna runda spotkań.
Zgadzam się, to jest fascynująca grupa. Końcówka spotkania powinna być bardzo ciekawa.
Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Strzela! Gol! Jest piłka w siatce! Brawo! To jest bramka, dzięki której wyraźnie prowadzą. Czy rywale jeszcze zdołają nawiązać walkę? Zobaczymy. Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Griezmann. Evra. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem. Oddaje strzał. Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę. Dobra okazja. Piłka minęła linię końcową i rozpocznie bramkarz. Cóż za klasa, niesamowite. Blisko już do bramki. Przepraszam państwa, pomyłka. Pogba. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Payet! Jak on to zrobił? Kapitalnie obronił! Griezmann. No, z tego miejsca można strzelać. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. Payet. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Uderzenie w stronę bramki. Piłka odbija się od słupka, wraca na boisko, nie ma bramki. Brawo, ładnie, piętą. Przejęli piłkę, popatrzmy. Blisko pole karne, może strzelać. Centra w pole karne, będzie niebezpiecznie. Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. I piłka w rękach bramkarza.
Jest reakcja sędziego i popatrzmy. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę. Dwóch nowych graczy wbiega na boisko. No, już blisko pole karne. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. piętnaście minut pozostało do końca. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. No, chyba pomału szykuje nam się zmiana. Dobra pozycja do oddania strzału. To musi być bramka! Wspaniała gra w obronie, odebrał mu piłkę. Matuidi. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. No, może być groźnie. Dobre, ofensywne wyjście. Jest okazja! Tak, mamy bramkę, proszę państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. Odrobienie takiej straty nie będzie łatwe. trzy do zera. Giroud. Dobry mecz tego zawodnika. Kolejny raz przejmuje piłkę. Trybuny zamilkły, bo to pokaz dominacji drużyny gości.
Rzeczywiście doping prawie ustał. Kibice nie wierzą w to, co widzą.
Blisko pole karne. Uderza! Piękna interwencja. Zaraz będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Są partnerzy obok niego. No nie, nie udało się. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Mamy centrę. Zagrał piłkę głową. Schował piłkę bramkarz. trzy do zera. Takim wynikiem.
I'ma be your love. I'ma be.